Projekt Potrafisz jest współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego oraz przez PFRON.
Witamy Państwa w kolejnym programie Potrafisz. Dziś wiele uwagi poświęcimy twórczości osób niepełnosprawnych.
Na początek zapraszamy na spotkanie z Henrykiem Paraszczukiem, niezwykłym artystą malującym ustami.
Kiedyś taki pan powiedział, że ja chyba mam jakieś styczności z diabłem, nie? Bo zacząłem, chciał, żebym kółko namalował, ja malowałem kółko, a on tak głową tak za mną, aż się przewrócił, nie? I mówi, jak ty to robiłeś? Ja kółko zrobiłem, <laughs> a człowiek, bo chciał tak głową za tego, nie? <laughs> To kwestia treningu jest po prostu. Wstaję, jem śniadanie i siadam do roboty, ale to nie jest tak. W 1977 roku miałem wypadek, wpadłem pod pociąg po prostu. W Dęblinie wysiadałem z jednego pod drugi, wpadłem. No i później był okres leczenia ran, rehabilitacja. No a później to już trzeba było gdzieś usiąść na stałe, znaleźć miejsce sobie, żeby jakoś tam dożyć. No i znalazłem się tutaj, no, w domu opieki. Pewnego dnia postanowiłem coś robić ze sobą, żeby nie zanudzić się, do końca nie zwariować. Oglądałem telewizję, widziałem takich ludzi, jeździłem gdzieś na rehabilitację, widziałem też, jak malowali. No i to mi się wszystko przypomniało. No i ja postanowiłem spróbować. No jak myślałem sobie, jak piszę, podpisuję się, to mi pędzelek <laughs> spróbuję utrzymać. No i tak się zaczęło. Pierwsze to zabawa była, bardziej tak dla zabicia czasu. Do momentu, aż przyszedł, po prostu zakonników dużo na nas przychodziło, kapucynów i jeden z Białorusinów mnie jakby na ikony trochę skierował, mówi, zacząłbyś coś poważnego malować, a nie tam będziesz jakieś pieski, kotki malował. No i pewnego dnia przyniósł mi desek i wzorów różnych i tak się zaczęło przygoda z poważnym malowaniem.
Kiedyś to mnie tak wciągało, że codziennie siedziałem, można powiedzieć, od rana do nocy, nie? A teraz to już bardziej tak przemyślanie, nie maluję byle czego, tylko tam konkretne rzeczy już. Nie robię tego jakby metodą prób błędu, bo coś nie wyjdzie, zamalowuję, tylko to już przemyślę to wszystko, wiem, co mam tam poprawić tego i jak się zmęczę, to siadam do komputera, czy tam jadę na papierosa, czy coś tam.
Masz tutaj czarnego.
Odpoczywam, ale w międzyczasie myślę, co tam by jeszcze poprawić.
No nie ma, no co.
No i przyjeżdżam i tego robię. Jestem stypendystą i co roku jeżdżę na plenery, spotykamy się w różnych miejscach Polski. Nawet byliśmy 2 razy za granicą, podnosić warsztat, jakby ulepszać swoje tam umiejętności. To jest Stowarzyszenie Osób Malujących Ustami i Nogami. Dostajemy stypendium na rozwój warsztatu, materiały potrzebne na farby, na pędzle, no i żeby być niezależnym finansowo, czy na plener pojechać, czy coś, żeby tam nie prosić o pieniądze. To jest, można powiedzieć, rodzina taka. Co roku się spotykamy, jak to mówią, ze łzami w oczach i rozjeżdżamy się ze łzami. No. Mnie bardzo mobilizuje, jak ktoś coś zamówi po prostu. Wtedy to już tak podwójnie maluję. Z początku to się wstydziłem się po prostu, jak malowałem, a ktoś się zbliżał, to odkładałem pędzelek, bo tremowałem się i nic nie mogłem zrobić, głowa się trzęsła. A teraz to już może i 200 osób <laughs> siedzieć i już sobie nic z tego nie robię. To trzeba po prostu się odważyć pewnego razu, momentu trzeba coś wziąć. To niekoniecznie trzeba malować, można przecież pisać wiersze, można rzeźbić, można inne rzeczy robić, można wyszywać. Po prostu trzeba pewnego dnia wziąć i coś zacząć robić.
O tym, jak ważna jest praca w życiu osoby niepełnosprawnej, wie każdy, kto zetknął się z tym problemem.
Polska Organizacja Pracodawców Osób Niepełnosprawnych już po raz drugi organizuje konkurs Lodołamacze, promujący przedsiębiorców wrażliwych społecznie i zatrudniających osoby niepełnosprawne.
Zgłoszenia do drugiej edycji konkursu można nadsyłać do 16 marca.
Polska Organizacja Pracodawców Osób Niepełnosprawnych jest największym związkiem pracodawców firm, przedsiębiorców, którzy zatrudniają osoby niepełnosprawne. Zrzesza ponad 600 członków. Ta druga edycja kierowana jest do pracodawców osób niepełnosprawnych, do tych wszystkich przedsiębiorców, którzy chcą łamać te lody obojętności, uprzedzenia, bardzo często niesłuszne uprzedzenia wobec osób niepełnosprawnych. I ten konkurs chce właśnie promować tych wrażliwych przedsiębiorców, którzy te osoby niepełnosprawne chcą zatrudniać, którzy widzą w nich pełnoprawnych członków naszej społeczności. Dać im szansę na powrót do społeczeństwa, na pełną integrację ze społeczeństwem, albowiem dla osób niepełnosprawnych praca to nie tylko czynnik ekonomiczny, proszę Państwa, to również najważniejszy jest ten czynnik społeczny, kontakt z drugim człowiekiem. Ta druga edycja jest poszerzona w tym roku również o nową kategorię, bardzo ważną, przedsiębiorca, osoba niepełnosprawna, aby pokazać, że osoba niepełnosprawna również może być pracodawcą, czy dla siebie, czy dla innych osób niepełnosprawnych. Trzeba promować wszystkie te przykłady, te sukcesy osób niepełnosprawnych, które założyły własną firmę, nie czekały na pomoc czy ze społeczeństwa, czy pomoc państwa. Można przyznać lodołamacza specjalnego dla instytucji czy osób, które szczególnie wyróżniają się w promowaniu działalności na rzecz osób niepełnosprawnych. Wszelkie informacje na temat konkursu możecie Państwo uzyskać na stronie konkursu www.lodolamacze.info. Na zgłoszenia czekamy do 16 marca. Prosimy wszystkich chętnych o wysyłanie ich na adres centrali Polskiej Organizacji Pracodawców Osób Niepełnosprawnych w Warszawie, ulica Próżna 12A.
Gościem specjalnym programu Potrafisz jest Olga Bończyk, śpiewająca aktorka filmowa i teatralna, od wielu lat wspierająca środowisko osób niepełnosprawnych.
Niewiele osób wie, że Olga Bończyk biegle posługuje się językiem migowym, ponieważ sama urodziła się w rodzinie osób niepełnosprawnych.
Z wielką radością dostrzegam to, że niepełnosprawni to nie jest już margines, to są ludzie, którzy naprawdę chcą decydować o sobie, o swoim życiu, o swoim losie, chcą decydować o tym, żeby im było dobrze, chcą normalnie żyć i krzyczą do nas, że oni są normalni. I myślę, że właśnie tak jest. I im szybciej to dostrzeżemy my, osoby pełnosprawne, tym lepiej będzie również dla nas, bo tym mniej my się będziemy czuli niezręcznie w sytuacjach, w kontaktach na przykład z osobami niepełnosprawnymi.
A teraz zapraszamy do Centrum Kultury w Lublinie, gdzie niedawno odbył się przegląd twórczości osób niepełnosprawnych.
Choć nie są profesjonalistami, to w pełni oddają się swojej sztuce.
Lubelskie spotkania twórczości poetów i artystów niepełnosprawnych odbywają się po raz siódmy właśnie w Centrum Kultury. Ideą spotkania jest prezentacja twórczości osób niepełnosprawnych, zarówno wokalnej, tanecznej, jak i plastyczne, prace plastyczne, obrazy i inne prace, poezja, teatrzyki, teatry, pantomima, także bardzo szeroki zakres.
Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz.
Jest to jedno z kolejnych spotkań. Jego wartość polega na tym, że pozwala ludziom niepełnosprawnym wyjść do ludzi, wyjść do miasta, zaprezentować swoją twórczość, która często jest gdzieś tam w zakamarkach, czasem w głowie, czasem na kartce, czasem gdzieś właśnie na jakiejś sztaludze. Tym bardziej tutaj, w Centrum Kultury, na scenie, w miejscu, gdzie są prezentowani artyści profesjonalni. Także nie ma tutaj takiego, że my jesteśmy gdzieś indziej. Jesteśmy tam, gdzie ludzie, bo przecież my jesteśmy w społeczeństwie.
Grupa artystyczna Figiel, działająca w warsztacie terapii zajęciowej w Janowicy, powstała w tym samym czasie, kiedy warsztaty, czyli w roku 2001 i od tamtej pory działają. W swoim dorobku grupa ma kilka przedstawień, m.in. Prometeusza, Rękawiczkę oraz Skrzypka na dachu. I teraz przedstawienie, które ze mną przygotowaliśmy, Lilię, ballada na motywach dzieła Adama Mickiewicza.
Dobrze, fajnie się tu grało. Jest bardzo przyjemnie.
Jest trochę tremy, ale później jak już się jest tam na scenie, te emocje opadają w dół, ale jest super.
Od początku biorę udział co roku w tym przeglądzie i rysuję swoje prace. Zaczęłam rysować, jak miałam 3 lata, już to były moje początki. Tematy najczęściej są anioły, twarze, najczęściej krajobrazowe, które przypominają postacie. Od paru lat jestem na warsztatach terapii zajęciowej Teatroterapia i biorę udział w spektaklu Izadora, która jest opowieścią o kobiecie.
Spotkania służą przełamaniu barier pomiędzy osobami pełnosprawnymi a niepełnosprawnymi. Służą temu, abyśmy wszyscy mogli się spotkać, wspólnie podziwiać dzieła tych osób.
Na dzisiaj to już wszystko. Przypominamy, że po programie na Państwa pytania czeka konsultant Jan Arczewski.
A ja przypominam Państwu, że spotykamy się w Radiu Lublin w czwartki o godzinie 21 i w sobotnim wydaniu Kuriera Lubelskiego. I jeszcze jedna bardzo ważna informacja. Zmieniły się terminy ukazywania się programu Potrafisz na antenie telewizji Lublin. Od następnego odcinka będziemy spotykać się w czwartki o godzinie 18:10.
A my się z Państwem żegnamy. Do zobaczenia.
Do widzenia.
Projekt Potrafisz jest realizowany przez Fundację Fuga Mundi z Lublina.